Dobra, siemanko, siemanko. Robimy sobie takiego questa dla takich R P G graczy, który jest do niczego nam niepotrzebny, z którego nie będziecie mieć nagród, ale jak lubicie robić sobie questy, żeby mieć wszystkie zrobione, to tu jest właśnie jeden z prostszych questów, taki troszeczkę ukryty, trochę nie. Potrzebujecie storybag i w zasadzie tylko tyle. Dobra, to co? On jest w kategorii zadanka, wchodzimy Zakon czterdzieści dwa i w nierozpoczętych mamy cztery misje. Tutaj widzicie, dużo nie ma, reputacji też nie ma dla ludzi, żeby dać, ale właśnie jeśli chcecie mieć robione questy, mieć zrobione wszystkie questy, to to możecie sobie wziąć na tapetę, coś w tym stylu. Czemu by nie zrobić sobie akurat tego questa? Kiedyś będziecie musieli go zrobić, a on nie potrzebujecie mieć jakiegoś wysokiego poziomu. Potrzebujecie tylko dawać radę pająkom na burgi zabijać. Tak więc lecimy. Questa tutaj rozpoczynamy u gościa Frederika. Piszemy do niego czterdzieści dwa. I jak już sobie napiszemy do niego czterdzieści dwa, bo to jest zakon czterdzieści dwa, wyskakuje wykrzyknik do niego i przez sekundę możemy z nim rozmawiać. Piszemy oczywiście, że uwielbiam gar-, Alps, gardzę każdym szlachcicem, weź mnie pod uwagę. Ukryty szpieg. Nie lubimy króla. To są tacy, tacy złodziejaszkowie, co nie? Nie lubią króla. No, musieliśmy powiedzieć, że gardzimy królem i dopiero wtedy dostaliśmy misję. I mamy w trakcie pierwszą misję Ukryty Szpieg. Musisz użyć swoich umiejętności obserwacji, aby odkryć kolejnego szpiega zakonu czterdzieści dwa. Czyli będziemy coś knuli. Szpiedzy zakonu. Jakiś ukryty zakon wojowników, którzy so-, sprzeciwiają się królowi Murori. Królowi, królowi, królowi w Murori się sprzeciwiają, a król w Murori się nazywa? Kij wie, król po prostu. King of Muroria. Dobra, to pierwszym zadankiem musimy pójść do burgi i będziemy musieli pójść na pająki. I tam zagadać z jednym gościem, ale tutaj właśnie potrzebujecie mieć w plecaku storybag. Mam pięćdziesiąt, mam kolejne pięćdziesiąt, więc lecimy i zobaczymy, co tam dalej nam dzień przyniesie. Jesteśmy już na pajączkach i to właśnie tutaj mamy dużo dziur, ale my będziemy musieli skorzystać z dziury, która jest na samym dole i tam będzie kolejny szpieg, który będzie czekał i będzie tak samo, żeby, że wiecie, oni są ukryci, normalnie nie chcą gadać z nikim, ale ktoś właśnie zna to hasło, czyli czterdzieści dwa, zakon czterdzieści dwa, to już wie, że jesteśmy z jego frakcji i będziemy mogli sobie dojść. Dobra, nie ta dziura, zapewne tutaj jeszcze jedna niżej.
Bęk, bęk, pajączory. Co tutaj mamy? Wygląda na to, że to by było to. I jest tutaj Cassie. Gadamy do niej czterdzieści dwa. I chce z nami rozmawiać. Hej, hej, hej. Co za niespodzianka zobaczyć kogoś tutaj. Te pająki atakują wszystkich. Potrzebujesz jakichś zapasów jedzenia? Mam trochę zapasów i mogę ci sprzedać. Nie, nie dało rady, musimy to szybciej zrobić. czterdzieści dwa, gadamy, czterdzieści dwa. Dobra robota, podaj masu. Twoje umiejętności obserwacji są w porządku. Druga lekcja dotyczy intuicji. Tajni agenci często podejmują decyzje w ułamku sekundy, więc muszą być sprawni umysłowo, aby szybko reagować, gdy sytuacja przybiera nieoczekiwany obrót. A co jest lepszym sposobem na to niż łowienie ryb? Przynieś mi sto surowych ryb. Czyli na razie wzięliśmy misję, piszemy do niej znowu czterdzieści dwa i daliśmy rybki. Zajęło ci to trochę czasu, ale dam ci spokój. Ile czasu? dziesięć sekund. Widzisz, nie powiedziałem ci, jak zdobyć te ryby. Inteligencja odgrywa tutaj dużą rolę. Byłoby o wiele szybciej po prostu zabić kilka bestii, aby je zdobyć. To jest twoja trzecia lekcja. Następnie musisz poprawić swoje umiejętności kamuflażu i skrytobójstwa. Musisz się przebrać i włamać do fortecy szlachty. Dowiedzieć się, co, u-, co mają w podziemiach. I tu możemy kupować upieczone mięsko. Ale czy jest sens to kupować? Nie ma sensu tego kupować. Bo to co, da, co daje? sto siedemdziesiąt pięć zdrowia. No taki potionek. Malutki. Dobra, i wracamy do miasta. W zadaniu mamy odkryć plan szlachciców, znaleźć, gdzie ukrywają, gdzie się ukrywają w podziemiach. Tam daleko nie będziemy musieli iść, tylko ukrywają gdzieś się w podziemiach, to znaczy, że będziemy musieli studnią przejść do ich zamku szlachciców. Nie będziemy musieli nigdzie chodzić tam, gdzie są nieumarli królowie i tak dalej. Nieumarli, wiecie, smoki nieumarłe i tak dalej, i tak dalej. To po prostu będziemy musieli pójść do ich zamku pod ziemiami. Tak więc lecimy do Murori i dalej po kolei. Okej, żeby dostać się do zamku szlachciców, tutaj, tutaj mamy zablokowane przejście, musimy pójść właśnie pod ziemiami. Klikamy studnię i biegniemy do zamku szlachciców. Możemy tu sobie wybijać, tutaj szmatki dropią na expa. Czemu by nie? Może za dużo ich nie wypadło, ale często... Teraz może farta nie ma po prostu, ale bardzo często z nich szmatki wypadają. Takie jak widzicie tutaj tak samo. Idziemy tutaj do jednego z miejsc i zaraz wam pójdziemy dalszą fazę questa robić.
Widzieliście? Podeszliśmy tutaj. Questik nam się zaktualizował. I za to, że stanęliśmy tutaj, odkryliśmy, że tutaj się chowają. Gdzieś tu siedzieli, pod ziemią, czy gdzieś, kij wie, mieli sobie ukryte przejście. No i po prostu mieliśmy ich znaleźć. Ukryty szpieg. Popełniłeś błąd i zostałeś przyłapany. Zastanawiasz się, co mógłbyś zrobić, aby odkupić swoje winy. Dalej nie wiem, co tutaj się robi, ale zaraz sobie to ogarnę i będziemy się widzieć dalej. Na pewno będziemy musieli pójść w kolejne miejsce, ale zaraz to sprawdzimy. Wychodzimy sobie. Sprawdzę, czy już możemy pogadać z Frederikiem, czy jeszcze coś musimy ogarnąć więcej. Dajmy do niego czterdzieści dwa. Jeszcze nie. To jeszcze nie ten moment. Będziemy później musieli do niego wrócić, żeby zdać relację. Dobra, zastanawiałem się, czemu tak nie działa. A jednak jest, jest na to opcja. Potrzebujecie odkupić swoje winy. Ukryty szpieg. Popełniłeś błąd i zostałeś przyłapany. Zastanawiasz się, co mógłbyś zrobić, aby odkupić swoje winy. I tym sposobem, żeby odkupić swoje winy, musimy mu dać miodku troszeczkę, żeby osłodzić jego żywot, pokazać, że zależy nam na dalszym byciu członkiem Zakonu czterdzieści dwa, te, tej buntowniczej organizacji. To bierzemy, jeśli mamy w plecaku miodek, klikamy czterdzieści dwa i teraz możemy gadać z nim. Wcześniej nie mogłem. Witam ponownie. Jak idzie twoja inicjacja? Nieświetnie, nie, nie udało mi się dowiedzieć o planach szlachty. Zastanawiam się, jak mogę się odkupić. Ach, w porządku. Wszyscy popełniamy błędy, pokora to dobra cecha szpiega. Czuję trochę miodu, który tam niesiesz, kocham miód, zróbmy to. Daj mi trochę miodu i wyrównamy. Rachunki, jak to brzmi? Dajesz. Dobra robotka. Questik zakończony. Bardzo ładnie. Zakon czterdzieści dwa. Ukończona pierwsza misja. To co, będziemy szli teraz do kolejnej. Ale kolejna to będzie w następnym filmiku. Żeby wszystko tak ładnie było posegregowane. Pierwszy questik tu, drugi questik tu. Mamy zakończony ukryty szpieg. W trakcie nic. I dalej będziemy szli po drugą misję. Ale to w tym filmiku tyle. Trzymajcie się i powiedzcie, czy robicie Zakon czterdzieści dwa. A jak nie, to możecie zacząć. Długie questy tutaj nie są. Dużo nic nie dostajecie, ale takie po prostu questiki do zrobienia. Yo, yo.